Bez krawata w Radiu Jard.
Przed mikrofonem Paulina Górska, a ze mną w studiu Radia Jard Martyna Zaniewska, socjolożka, propagatorka kultury, cały czas jeszcze urzędująca wicedyrektor Teatru Dramatycznego imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku. Dzień dobry pani Martyno.
Dzień dobry, bardzo mi miło, bardzo dziękuję za tak miłe przedstawienie.
Powiedziałam cały czas urzędująca wicedyrektor Teatru Dramatycznego. Jest pani związana z tą instytucją od przeszło dekady. Czas na zmiany i te zmiany nastąpią z pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak, jakie to będą zmiany? Proszę powiedzieć.
Rzeczywiście od ponad dwunastu lat pracuję w Teatrze Dramatycznym imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku i przeszłam tam całą ścieżkę zawodową od osoby, która zajmowała się promocją, P R-em, poprzez kierowanie działem promocji, edukacji, pozyskiwania funduszy, aż do stanowiska zastępcy dyrektora, dzisiaj dokładnie zastępcy dyrektora do spraw technicznych. I przyszedł taki moment, kiedy pomyślałam sobie, że być może to jest dobry moment na zmianę. A ponieważ zdarzył się historyczny konkurs, można powiedzieć, konkurs na dyrektora Białostockiego Ośrodka Kultury, pomyślałam, że spróbuję swoich sił i złożyłam swoją propozycję konkursową, no i udało się decyzją.
I jednogłośnie, jednogłośnie została pani przyjęta.
<laughs> Tak. Tak, jest mi bardzo miło, że jednogłośnie decyzją komisji konkursowej moja kandydatura została wskazana na, na stanowisko dyrektora Białostockiego Ośrodka Kultury. Tę kandydaturę zaakceptował pan prezydent Tadeusz Truskolaski i od pierwszego stycznia rozpocznę nową zawodową drogę właśnie w tej instytucji, z czego bardzo się cieszę.
Jaka jest pani wizja na poprowadzenie tej instytucji? Bo jednak przez przeszło dwie dekady dyrektorką była pani Grażyna Dworakowska, więc też miała swoją wizję na prowadzenie tej instytucji, a przejąć ją po dyrektorze, który był tyle lat, no to jednak jest wyzwanie, prawda?
Oczywiście jest ogromne wyzwanie. Ja jestem pełna szacunku, co podkreślam to na każdym kroku, dla pracy pani Grażyny Dworakowskiej i całego zespołu Białostockiego Ośrodka Kultury. Nie ukrywam też, że ta instytucja jest mi bardzo bliska, ponieważ to właśnie w niej stawiałam swoje pierwsze kroki muzyczne na scenie. Niejednokrotnie miałam przyjemność śpiewać czy to na jesieni z bluesem, czy zaduszkach bluesowych. Dzięki Białostockiemu Ośrodkowi Kultury odbyła się także premiera mojej debiutanckiej płyty Sen, więc B O K jest mi bardzo bliski, ale jest mi bliski również ze względów zupełnie innych, ponieważ swoją zawodową drogę zaczęłam w samorządzie, w Urzędzie Marszałkowskim najpierw, potem w Urzędzie Miejskim w Białymstoku, gdzie pracowałam w Biurze Promocji Miasta i tak naprawdę pierwsze promo- projekty promocyjne związane były z organizacją Światowego Kongresu Esperanto. To był czas, kiedy powstawało Centrum imienia Ludwi- Ludwika Zamenhofa, więc jest ta część B O K-u również mi bardzo bliska i nie ukrywam, że chciałabym też w dużej mierze skupić się właśnie na rozwoju Centrum imienia Ludwika Zamenhofa, ponieważ zarówno środowisko esperantystów, jak i idea Ludwika Zamenhofa uważam, że są niezwykle ważne, niezwykle inspirujące, a w dzisiejszym świecie pełnym konfliktów, sprzeczności ta idea współistnienia jest, jest mi szczególnie bliska. Ta idea współistnienia zresztą wybrzmiewała nawet z naszego wniosku konkursowego, kiedy staraliśmy się jako Białystok wziąć udział w konkursie, kiedy wzięliśmy udział w konkursie Europejska Stolica Kultury i dzisiaj po latach myślę sobie, że ta idea współistnienia właśnie była wyprzedzająca tamte czasy i myślę, że w dwa tysiące szesnastym roku była bardzo aktualna. Ale rzeczywiście być może wyprzedziliśmy czasy i zaproponowaliśmy coś, co w dwa tysiące dziesiątym roku było zbyt nowatorskie, w dwa tysiące szesnastym roku okazało się bardzo aktualne i dzisiaj wciąż jest aktualne. I oczywiście nie zamierzam w B O K wprowadzać żadnej rewolucji, ponieważ ta instytucja ma swój statut, ma swoje zadania statutowe, które z niego wynikają. Realizuje szereg bardzo ważnych, kluczowych imprez promujących kulturę białostocką i Białystok. Myślę, że takim moim najważniejszym celem jest to, żeby pozwolić pracownikom obudzić potencjał, który w nich drzemie, zadbać o zespół tej instytucji, ponieważ jako wieloletni pracownik sektora kultury doskonale, wydaje mi się, że doskonale znam nasze problemy, problemy ludzi kultury, więc chciałabym zapewnić taki spokój do pracy, możliwość rozwoju zawodowego i być może przyjrzenie się temu, które z tych imprez, które organizuje B O K, rzeczywiście zasługują na to, żeby stać się jeszcze większe, jeszcze bardziej rozwi- dać im szansę na jeszcze większy rozwój, tak aby rzeczywiście stawały się markami promującymi Białystok. I oczywiście w swojej koncepcji konkursowej zaproponowałam pewne wydarzenia, natomiast tak jak podkreślałam również w trakcie rozmowy konkursowej, cała moja koncepcja i myślę, że koncepcja każdego z kandydatów to tak naprawdę spojrzenie na instytucję z zewnątrz. Myślę, że dopiero w momencie, kiedy wejdziemy do środka, kiedy poznamy rzeczywiste, realne problemy pracowników instytucji, będziemy w stanie wspólnie podjąć decyzję, w którym kierunku zmierzać, w którym imprezom dać jeszcze większy wymiar, jeszcze większą rangę, więc bardzo tutaj liczę na współpracę z, z zespołem, ale oczywiście to wszystko wymaga czasu, ułożenia, więc na to jeszcze przyjdzie, przyjdzie moment po pierwszego stycznia. Na razie jeszcze pracuję w Teatrze Dramatycznym do końca tego roku, a po nowym roku przyjdzie czas na to, żeby, żeby rozpocząć nowe działania.
To jest bardzo interesujące, co pani mówi, ponieważ ma pani wykształcenie wszechstronne i jakby z każdej strony dotknęła tej kultury, bo zarówno jako widz, kiedy zaczynała pani jako bardzo młoda dziewczyna i występowała, bo pani, ma pani także wykształcenie muzyczne. I właśnie ten blues gdzieś w pani duszy cały czas gra, a w Białostockim Ośrodku Kultury jest on bardzo propagowany i też jest wynoszony, mogę tak powiedzieć kolokwialnie, na całe województwo podlaskie.
Tak, na całe województwo podlaskie, ale też Jesień z Bluesem jest najstarszym wydarzeniem bluesowym i na pewno przyczyniała się przez wiele lat do promocji Białegostoku nie tylko na arenie wojewódzkiej, ale i ogólnopolskiej. Oczywiście powstały nowe wydarzenia, jest ogromny festiwal Rawa Blues, z którym nigdy nie będziemy konkurować, bo nie mamy takiej przestrzeni w Białymstoku, ale też Suwałki zorganizowały swoje wydarzenie, przyciągnęły ludzi z, z kraju, ze świata, z zagranicy.
Mhm. Tak, Suwałki Blues Festival oczywiście.
Natomiast myślę, że my możemy konkurować z innymi wydarzeniami atmosferą, atmosferą, historią. No mamy ogromne tradycje bluesowe, poczynając przez, od Kasy Chorych, poprzez innych artystów, którzy na przestrzeni lat pojawili się i tworzą w Białymstoku.
Tak.
Rzeczywiście ten blues jest mi bardzo bliski, natomiast na, na pewno nie będzie, nie będą moje indywidualne inspiracje czy, czy moje jakieś gusta de- decydujące tutaj, ponieważ musimy myśleć szeroko, musimy myśleć o potrzebach wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Mhm. Gdzieś działać zespołowo też po prostu.
Tak, dokładnie tak. Ja uważam, że zespołowość w instytucjach kultury jest kluczowa. Wspomniała Pani o tym, że z jednej strony przyglądałam się instytucji jako widz, jako słuchaczka, z drugiej strony chciałabym też wspomnieć o tym, że od kilku lat mam przyjemność prowadzić zajęcia ze studentami na Wydziale Studiów Kulturowych, gdzie prowadzę ćwiczenia z zarządzania w instytucjach kultury i z marketingu. I to też były dla mnie takie bardzo inspirujące spotkania, dzięki którym sama mogłam sobie uporządkować wiedzę na temat zarządzania instytucjami kultury, ale też dowiedzieć się, jak wygląda współczesne, młodzieńcze spojrzenie na kulturę, na, na instytucje. Zastanowić się, dlaczego na przykład młodzi ludzie po kulturoznawstwie nie chcą pracować w instytucjach kultury, dlaczego widzą siebie w innych sektorach, w zupełnie w innych branżach.
Mhm. I jaka jest ta odpowiedź? Bo tutaj bardzo jesteśmy tego ciekawi. Jak...
Zar- zarobki. <laughs>
<laughs> A kondycja kultury w regionie? Jak wygląda kondycja kultury, kultury w regionie?
Ja myślę, że ta kondycja jest coraz lepsza i na przestrzeni ostatnich lat naprawdę bardzo dużo w instytucjach się zadziało. Nastąpiła profesjonalizacja kadr. To już nie jest ta sama kultura, jaką ją pamiętam chociażby z początków mojej pracy zawodowej, a pracuję ponad siedemnaście lat. Więc myślę, że dzisiaj mamy naprawdę bardzo dużo wartościowych działań, bardzo dużo instytucji kultury, które organizują ważne wydarzenia, które przede wszystkim też to, co jest chyba bardzo istotne, otworzyły się na widzów, na odbiorców.
Mhm.
Że dzisiaj ta instytucja kultury, myślę sobie, to nie jest taka zamknięta placówka, która tworzy i wie najlepiej, co należy dla tych, dla tych widzów zaproponować.
Nie narzuca może też konkretnie tematyki, tylko pozwala wybrać przez to kwestie wiekowe odbiorców się zmieniają. To już nie kojarzymy tylko starszych osób, które chodzą do filharmonii czy do ośrodków kultury.
Dokładnie. I to jest bardzo, to jest bardzo ważna zmiana, która nastąpiła i to jest ta zmiana pokoleniowa, ale też to jest ta zmiana, która jest bardzo istotna, jeśli mówimy o edukacji kulturowej, ponieważ jeśli nie będziemy myśleć o, myśleć o tych młodszych odbiorcach, za chwilkę nie będziemy mieli do kogo się zwracać.
Coraz młodsze.
Ja bardzo cieszę się, że cały czas rozmawiamy i mam nadzieję, że w końcu powstanie program edukacji kulturowej w naszym mieście, ponieważ wychodzę z założenia, że musimy już tych najmłodszych widzów, to znaczy tych, te przedszkolaki, które dzisiaj interesują się serialami w telewizji, tak, czy na platformach, które sięgają bardzo wcześnie po telefon, bo taki jest, takie są, są, są czasy. Możemy z tym walczyć lub nie, ale możemy też szukać sposobów, żeby tych najmłodszych już interesować kulturą, żeby wyrabiać taki nawyk chodzenia do instytucji kultury. Ale też te instytucje kultury po prostu muszą mieć ofertę dla najmłodszych i myślę, że to jest właśnie ta zasadnicza zmiana, która nastąpiła, że tak jak pani wspomniała, już dzisiaj widzimy w instytucjach kultury nie tylko osoby dorosłe, nie tylko osoby dojrzałe, nie tylko seniorów, ale widzimy coraz częściej dzieci, młodzież. Myślę, że też bardzo ważnym segmentem w kulturze do zagospodarowania jest młodzież i tak jak sobie bardzo często też rozmawiam ze studentami, zwracają uwagę na to, że nie znajdują wystarczająco atrakcyjnej oferty dla siebie. I myślę, że tu jest duże, duże pole do pracy i duża szansa do wykorzystania, żeby w przyszłości mieć wykształconego, świadomego odbiorcę kultury.
Czyli możemy też się spodziewać, że jeżeli już pani obejmie stanowisko od pierwszego stycznia i też mając doświadczenie pracy z młodzieżą w Białostockim Ośrodku Kultury będzie więcej Ofert właśnie dla młodych ludzi?
Mam taką nadzieję. Oczywiście wszystko też będzie zależało od możliwości budżetowych, ale też liczę na nawiązanie ściślejszej współpracy chociażby z Wydziałem Studiów Kulturowych, na którym, z którym mam przyjemność współpracować, ale także mamy jako Teatr Dramatyczny duże doświadczenie w współpracy, jeśli chodzi o Wydział Socjologii. Na przestrzeni ostatnich lat wielokrotnie spotykaliśmy się, aby badać, badać publiczność, więc być może to jest kwestia właśnie zdiagnozowania, tak? Jakie są rzeczywiste, realne potrzeby i oczekiwania młodzieży i skonstruowanie takiego programu, który dla tej młodzieży będzie aktualny.
Mhm.
I oczywiście to wszystko we współpracy przede wszystkim z zespołem, który, tak jak podkreślam, na każdym roku, będąc w instytucji, wie najlepiej, jakie są realne potrzeby, jakie są możliwości instytucji, jakie są możliwości pracowników, jeśli chodzi o organizację poszczególnych wydarzeń dla poszczególnych segmentów wiekowych.
A pierwsze spotkanie z zespołem Białostockiego Ośrodka Kultury będzie już, rozumiem, po nowym roku.
Tak, zamierzamy spotkać się po nowym roku, po pierwszego stycznia. Też jest to taki, że tak powiem, intensywny moment w, ro- w roku, jeśli chodzi o pracę instytucji kultury, bo z jednej strony kończymy aktualny rok, rozliczamy się z różnorodnych projektów. Białostocki Ośrodek Kultury pracuje właściwie do końca i, i nawet w nowym roku, ponieważ organizuje Sylwestra Miejskiego. Tak więc y, mam nadzieję, że drugiego stycznia spotkamy się wszyscy razem i będziemy mieli taką pierwszą okazję, żeby się poznać i porozmawiać e, chociaż chwilę o moich planach, ale także będzie to okazja do tego, abym mogła wysłuchać pracowników, porozmawiać z nimi i zacząć współpracę i myśleć o rozwoju tej bardzo ważnej białostockiej instytucji.
Dziękuję serdecznie za spotkanie. W studiu Radia Jard gościła Martynę Zaniewską, nową dyrektor Białostockiego Ośrodka Kultury i jeszcze raz serdeczne gratulacje z okazji nowego stanowiska.
Dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za zaproszenie i pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Jard.
Bez krawata w Radiu Jard.